Pozostajemy od dwunastego grudnia w zasadzie w jednej tematyce. Bratnich dusz, związków, relacji i wszystkie te artykuły, które ukazują się od dwunastego grudnia do dwudziestego trzeciego grudnia, one są ze sobą niezwykle połączone. W każdym kolejnym odkrywamy tak naprawdę zupełnie inny aspekt i wchodzimy w pewien sposób głębiej w tą tematykę. Więc możecie mieć wrażenie, że być może pewne rzeczy się mogą powtarzać, ale one powtarzają się dlatego, że są niezwykle ważne i wymagają zatrzymania. Dzisiaj pomówimy o bratnich duszach, ale nie tylko w kontekście romantycznym, ale dużo, dużo szerzej. Są takie spotkania, których nie jesteśmy w stanie w żaden sposób logicznie wyjaśnić. Pojawia się ktoś, kto nagle w nas coś głęboko porusza. Nawet czasami nie potrafimy tego nazwać. Czas zwalnia, ciało reaguje, jakby pamiętało coś, czego umysł dopiero próbuje dotknąć. I to nie jest zwykła fascynacja. To rozpoznanie. Tak jakby jakaś część nas wyszeptała cicho: w końcu cię znalazłem. I to jest niezwykłe, uwierzcie mi, niezwykłe doświadczenie. Niektórzy to nazywają spotkaniem bratnich dusz. Inni po prostu mówią, że coś w pewien sposób zaiskrzyło. Ale niezależnie od słów chodzi o jedno. O połączenie, które wykracza poza jakąkolwiek logikę i codzienność. Takie spotkania, one są niezwykle intensywne. Rozmowy płyną bez wysiłku, milczenie nawet ma swoje znaczenie. Spojrzenie mówi więcej niż tysiące jakichkolwiek słów. Czujemy się widziani, słyszani i zrozumieni. A jednak, choć wydaje nam się, że musi to w pewien sposób trwać wiecznie, no niestety nie każda bratnia dusza zostaje z nami na zawsze. Niektóre pojawiają się tylko na chwilę, ale ta chwila zmienia wszystko, bo dusza pamięta nawet, kiedy rozum nie jest w stanie pojąć. Zdarza się, że spotykamy kogoś i już po w zasadzie kilku minutach rozmowy mamy wrażenie, jakbyśmy znali się od zawsze.
I nie jest to przypadkowe. Dusze naprawdę się rozpoznają. Niektóre przychodzą, by dokończyć coś, co zostało otwarte nawet wiele wcieleń temu. Inne, by przypomnieć nam, kim jesteśmy, jaką mamy w sobie moc, zanim przykryliśmy ją przez wstyd, lęk czy zwykłe zapomnienie. To rozpoznanie jest jak błysk światła. Jedno, naprawdę jedno spojrzenie i wiemy. I nie da się tego zaplanować. Dusze umawiają się dużo wcześniej, jeszcze zanim tak naprawdę tutaj się pojawiliśmy. To jest coś w rodzaju kontraktu dusz. Umawiają się, że spotkają się właśnie wtedy, w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie, gdy jedno z nas będzie gotowe się obudzić. I właśnie dlatego bratnia dusza nie zawsze zostaje, bo nie każda ma iść z nami dalej. Niektóre przychodzą jak iskra, iskra, która zapala w nas ogień, który być może dawno już przygasł. Budzą nasze serca, przypominają nam o naszych pasjach, o pragnieniach, o tym, że naprawdę żyjemy. Ale kiedy już nas obudzą, bardzo często muszą po prostu odejść. Ich zadaniem nie jest trwać przy nas, lecz sprawić, byśmy wreszcie zaczęli żyć w prawdzie. Z perspektywy duszy nie ma w tym żadnej tragedii. To tylko z perspektywy naszego ego. Z perspektywy człowieka boli, bo serce chce trzymać. Nie rozumie, dlaczego ktoś tak bliski nagle znika. Zadajemy wtedy pytania, dlaczego? Albo co zrobiłem źle, co zrobiłem nie tak, w czym nawaliłem. Ale prawda jest taka, że nic nie zrobiłeś źle. Po prostu jego rola została spełniona. Ja wiem, że ciężko jest to przyjąć. Bratnia dusza często jest dla nas jak lustro. Pokazuje nam nie tylko to, co piękne, ale również to, co zranione. Odbija nasze lęki, odbija nasze pragnienia, pokazuje nam nasz cień.
I choć czasem mamy wrażenie, że ta osoba raz na, nas rani, bardzo często tak może być, w rzeczywistości to ona dotyka miejsc, które w nas samych wciąż potrzebują zauważenia i uzdrowienia. Każdy konflikt, każda emocja, każde niezrozumienie to zaproszenie do spotkania z samym sobą w końcu, a czasem po latach. Bo miłość nie jest po to, żeby było nam zawsze łatwo. Miłość jest po to, by nas rozszerzać, by nas rozwijać. Bratnia dusza nie przychodzi, żeby nas w jakiś sposób zadowolić. Przychodzi, żeby nas przebudzić, żeby dać nam kopniaka i to czasem solidnego. A przebudzenie to nie jest romantyczna bajka. To moment, w którym wszystko, co fałszywe, zwyczajnie zaczyna się rozpadać. I choć boli, to właśnie wtedy uczymy się najwięcej. Najtrudniejsze oczywiście w tym wszystkim jest odpuszczenie. Jak puścić kogoś, kto wydawał się drugą połową naszego serca? Jak pozwolić odejść komuś, kto obudził w nas swoją tylko obecnością tak wiele życia? A jednak prawdziwa miłość nigdy nie jest o trzymaniu. Jest o wolności. Miłość, która trzyma, czy próbuje zatrzymać, wynika z lęku. Miłość, która pozwala być, płynie z zaufania. I to jest ta różnica. Kiedy potrafisz powiedzieć kocham cię, nawet jeżeli idziecie swoimi własnymi drogami. Kiedy potrafisz podziękować, zamiast walczyć. Kiedy potrafisz iść dalej z otwartym sercem, wtedy i dopiero wtedy tak naprawdę rozumiesz, czym jest miłość. Bo miłość, ona nie znika. I powtarzam to zdanie. Ona zmienia formę. Z czasem oczywiście przestaje boleć. Zostaje tylko ciepło, wspomnienie, wdzięczność. I to właśnie to prowadzi cię dalej. Z perspektywy lat rozumiem, że żadna dusza, która mnie dotknęła, nie przyszła przypadkiem. Żadna. Niektóre nauczyły mnie ufać, inne nauczyły mnie puszczać. Jedne nauczyły mnie bliskości, inne samotności, która wcale nie jest pustką, tylko przestrzenią do wzrostu, do wglądu w siebie, do zatrzymania się.
Bratnia dusza nie zawsze zostaje na zawsze, ale każda zostawia w nas ślad. Niektóre ślady bolą, inne ogrzewają, ale wszystkie prowadzą w jednym kierunku, ku głębszej prawdzie o miłości, ku głębszej prawdzie o sobie samym. Bo prawdziwa miłość nie polega na tym, że trwa wiecznie. Prawdziwa miłość polega na tym, że nas zmienia, ale trwale i na zawsze. Bratnia dusza nie zawsze zostaje na zawsze. Kochani, zapraszam do kolejnego z takiego niechcąco powstałego cyklu artykułów na temat właśnie naszych międzyludzkich relacji. I myślę, że wszechświat działa po swojemu i nie bez przyczyny właśnie ten temat pojawił się przed świętami. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.